Około miesiąc temu rozmawialiśmy z mieszkanką Kijowa. Opowiedziała nam o codzienności w czasie wojny. Dzieci cierpią.
Страждають діти. Моя дитина до сих пір не може відійти. Після ракет, які літали над нашим будинком, від самольотів,
Moje dziecko nadal nie może dojść do siebie po tym, jak rakiety wystrzelone z samolotów przeleciały nad naszym domem.
дуже важко це все переживати, чесно.
To bardzo trudne przeżycie.
Я розумію, що в машинах загинуло дуже багато людей, дуже багато дітей.
W tych samochodach zginęło wiele osób, w tym wiele dzieci.
Світе, будь ласка, почуй нас, допоможи нам.
Proszę świat, by nas wysłuchał, by nam pomógł. To bardzo trudne.
Важко. Це сотні скалічених дітей, сотні вбитих дітей, скалічені долі, скалічені діти, які, можливо, більш ніколи не зможуть жити спокійним життям.
To setki okaleczonych dzieci, setki zamordowanych dzieci, zrujnowane życie okaleczonych dzieci, które mogą już nigdy nie być w stanie wieść spokojnego życia.
Це інваліди.
Te osoby niepełnosprawne mogą nie mieć już szans na normalne życie, co niedawno jeszcze było możliwe.
Вони, можливо, дехто вже не зможе мати своє нормальне життя, яке можливо було. Люди, чоловіки. Багато жінок залишаються без чоловіків, діти залишаються без своїх батьків.
Wiele kobiet pozostaje bez mężów, dzieci pozostają bez rodziców.
Дехто ніколи вже й не буде жити повноцінним життям через те, що втратив мати, батька, бабусю, дідуся.
Niektórzy nigdy nie przeżyją pełnego życia, bo stracili matkę, ojca, babcię, dziadka.
Просто хочу, щоб ми жили мирним життям.
Chciałabym tylko, abyśmy żyli spokojnie, ponieważ żyjemy w XXI wieku i nie sądziliśmy, że coś takiego w ogóle może się wydarzyć.
Як живуть нормальні. В 21 столітті це немислимо, що таке взагалі може бути. Тому що Росія напридумувала, що ми якісь нацисти, фашисти.
A Rosja wymyśliła, że jesteśmy jakimiś nazistami, faszystami. To po prostu niemożliwe.
Це просто нам потрібно ще більше допомоги, більше зброї, щоб ми могли не вбивати, а захищати себе.
Potrzebujemy więcej pomocy, więcej broni, nie żeby zabijać, ale żeby się bronić.
Це перше.
Moimi gośćmi dzisiaj są Maciek i Wiktor, którzy w ostatnim czasie pojechali do Ukrainy. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak z ich perspektywy dzisiaj wygląda Ukraina. Maćku, po co właściwie pojechaliście do Ukrainy? Jaki był cel waszego wyjazdu?
Wyjechaliśmy w sobotę wczesnym rankiem. Celem naszym było towarzyszenie misji amerykańskiej z pomocą humanitarną dla uchodźców ze wschodniej Ukrainy i dla wszystkich, którzy byli potrzebujący. Mieliśmy spotkania na miejscu w jednym takim domu. Właściwie to była szkoła, gdzie część pomieszczeń była zaadaptowana dla uchodźców. I nasza misja trwała 2 dni. Wróciliśmy właśnie wczoraj wieczorem.
Czekając na granicy, oczywiście znosząc te wszystkie biurokratyczne odprawy przedłużające się, ale jesteśmy bardzo szczęśliwi, bo to była bardzo ważna misja. Bardzo dużo zachęty otrzymaliśmy i też myślę, że daliśmy tym ludziom z naszej strony ogromne wsparcie, także takie wsparcie psychiczne.
Mówiłeś, że doświadczyliście wiele zachęty podczas tego wyjazdu. Właśnie, jakie były reakcje Ukraińców na waszą obecność tam, na to, co tam robiliście?
Tak, były to takie momenty wzruszenia, ponieważ towarzyszyła nam tutaj nasza znajoma z dwojgiem dzieci, która nie widziała męża od kilku miesięcy, więc skorzystała z tego, że jest możliwość pojechania z nami i mieliśmy takie spotkanie na stacji benzynowej, gdzie właśnie poznaliśmy jej męża i widzieliśmy to powitanie, widzieliśmy właśnie, jak rodzina po kilkumiesięcznym niewidzeniu się właśnie reaguje i to no, trudno było powstrzymać łzy. Także były takie dwa momenty, kiedy widzieliśmy, jak żołnierz wita się ze swoją żoną i dziećmi. I to było krótkie spotkanie, to była jakaś wizyta, która trwała może godzinę, może dwie. Także to były niesamowite chwile, to były takie chwile też okazywania wdzięczności przez tych ludzi, których tam odwiedzaliśmy, którym przywieźliśmy jakieś rzeczy, którzy chcieli nas zaprosić. Myśmy nie mieli czasu, to przynajmniej obdarowali nas owocami z sadu, tym, co mieli, prawda? Chociaż mają niewiele, ale to były bardzo, bardzo wzruszające chwile. Reakcje były bardzo serdeczne, nawet na granicy uścisnąłem prawicę takiemu starszemu celnikowi, który sugerował nam, jak pisać te formularze, żeby było szybciej, żeby szybciej odprawa następowała. Także ogromna życzliwość, takie wsparcie właśnie psychiczne, wsparcie duchowe.
Rzeczywiście serce rośnie, jak słucha się o tym też, jak Ukraińcy okazują swoją wdzięczność nawet na tak, nawet na takie misje pomocy. Victor, I've got some questions for you also.
Wiktorze, mam też kilka pytań do ciebie.
Before this interview, you said that you've been outside of Ukraine for a few years now.
Przed naszym wywiadem powiedziałeś, że nie byłeś w Ukrainie już od kilku lat.
2.5 years, right? And when you went, what did you feel when you went to Ukraine this past couple of days?
2,5. Co czułeś, gdy teraz pojechałeś do Ukrainy?
It's not easy to explain my feelings or emotions.
Nie jest mi łatwo wyrazić moje uczucia.
I always wanted to go to Ukraine, to support Ukraine, to help Ukraine.
Zawsze chciałem wrócić do Ukrainy, wesprzeć ją i jej pomóc.
<clears throat> And I was so glad I have this opportunity to go to Ukraine.
Dlatego tak się cieszę, że miałem teraz okazję tam pojechać.
And so when we were driving, in Ukraine, it was like, I felt like I was at home.
Gdy tam jechaliśmy, czułem się jak w domu.
And yeah, that was my feelings in the beginning. <clears throat> When we got to Lvov, I was surprised that the people live normal life.
Kiedy dotarliśmy do Lwowa, byłem zaskoczony, że ludzie prowadzą normalne życie.
Music, young people,
Muzyka, młodzi ludzie, uśmiechy.
smiles. You can't even tell there's in this country war.
Nie dało się odczuć, że w tym kraju trwa wojna.
But I think the Ukrainian soldiers fighting for that reason, for young people to be able to live normal life.
Ale myślę, że ukraińscy żołnierze walczą także po to, by młodzi ludzie mogli normalnie żyć. Walczą o wolność.
They fight for freedom. And you can see all this stuff in Lvov.
Widać to wszystko we Lwowie.
And I'm so thankful and I'm,
Jestem bardzo wdzięczny ukraińskim żołnierzom za to, co robią dla narodu.
to Ukrainian army, what they do for their people.
One thing that I learned just recently is that in Lviv, near the concert hall,
Niedawno dowiedziałam się, że we Lwowie na placu przed Filharmonią zobaczyć można polskie flagi.
you can find Polish flags. Did you see it?
Widzieliście je?
What is happening there?
O co chodzi? Co tam robią polskie flagi?
Why are there Polish flags there?
Because the Polish people, they've done more than any country.
Są tam ze względu na Polaków, którzy zrobili dla uchodźców więcej niż jakikolwiek inny naród.
If you're talking about refugees, and I think it was more than, or maybe about 6 million refugees stayed in Poland maybe March, April.
Z tego co wiem, około 6 milionów uchodźców przebywało w Polsce w marcu i kwietniu.
And Ukrainians, they know what you've done to Ukraine.
Ukraińcy wiedzą, co zrobiliście dla Ukrainy.
That's why, you see Polish flags everywhere, and it was, I forgot his name, Grzegorz?
Dlatego polskie flagi można zobaczyć wszędzie.
Grzegorz.
Grzegorz, he was so proud to see Polish flags everywhere in Lviv.
A Grzegorz był bardzo dumny z polskich flag we Lwowie.
Zdecydowanie to były takie chwile, kiedy rozmawialiśmy z Ukraińcami, to oni właśnie podkreślali tą wdzięczność za niesamowitą pomoc i oni naprawdę to się coś stało takiego, że myśmy nie spodziewali się, że mogą być takie relacje między nami. To są niezwykle serdeczne relacje, przyjaźnie. Ja się cieszyłem, że możemy tam odwiedzić naszego przyjaciela w Lwowie. Przechadzaliśmy się właśnie tą Aleją Wolności, tą główną aleją i ciągle słyszeliśmy muzykę. Jest tam eksplozja artystyczna, coś w tym rodzaju, jak to ujął nasz przyjaciel. Ludzie wychodzą, całe zespoły muzyczne grają, śpiewają, ludzie tańczą, ludzie się cieszą życiem.
Także no, w tej chwili, kiedy mogą, to się cieszą życiem, ale wiadomo, że za chwilę może być alarm bombowy. I mieliśmy okazję właśnie też odczuć jakby tą atmosferę, że to jest w każdej chwili możliwe, konieczność zejścia do schronu, prawda? Bo mimo, że to jest Lwów, ale tam się też zdarzają ataki rakietowe.
Czyli z jednej strony próby normalnego życia, ale z drugiej strony cały czas ta gotowość, cały czas ta świadomość, no, że chociaż tam po ulicach, na ulicach no, wojna stricte się nie dzieje, no to jednak cały czas jest ta świadomość, no, że wokoło ona jednak jest. Dziękuję wam bardzo za tą rozmowę, dziękuję za waszą relację. Dziękujemy oczywiście też za to, że tam pojechaliście. Moimi gośćmi byli Maciek i Wiktor oczywiście.
I would like to say a couple things. I would like to say a couple things about your church.
Chciałbym powiedzieć jeszcze kilka zdań o waszym kościele.
Your church is amazing church.
To niesamowity kościół, mały kościół, ale jestem zachwycony tym, co robicie.
It's a small church. And what you've done and what you do, and you know, I'm amazed. And I'm so thankful that I know your church, I know Pastor Pavel, and praise to God that you know you are able to help, support.
Jestem bardzo wdzięczny za to, że mogłem was poznać, że mogłem poznać pastora Pawła Chojeckiego. Chwała Bogu, że możecie pomagać i wspierać.
You support our team in March.
Pomogliście naszemu zespołowi w marcu, udzieliliście wielkiej pomocy przy dzieciach z Mariupola.
You helped us a lot with the children. You provide a lot of supplies, a lot of help.
Przekazaliście wiele rzeczy. Nie wiem, co byśmy zrobili bez waszej pomocy i wsparcia.
And without your help, without your support, I don't know what we would do. And it would be not easy for us to do our job.
Nie byłoby nam łatwo wykonywać naszą pracę, więc dziękuję.
Thank you.
And also thank you for your words.
Również dziękujemy za te słowa, to dla nas wielka zachęta.
These are a very big encouragement for all of us. So thank you again.
Dziękuję.
Modlę się za Ukrainę, ponieważ Putin najechał naszych sąsiadów i wiem, że oni teraz potrzebują naszego wsparcia i wiem, że nasz Bóg wysłuchuje naszych modlitw. Modlę się o siłę dla Ukraińców, o to, żebyście mieli codziennie wolę walki, żebyście patrzyli na Króla Królów, na Pana Panów, na Jezusa Chrystusa i żebyście zwyciężyli.
Modlę się za Ukrainę, bo została zaatakowana przez wielkie komunistyczne państwo, a wojska rosyjskie używają zakazanej broni, bombardują szpitale. Modlę się za odważnego prezydenta Ukrainy, by Bóg dał mu siłę, i za dzielnych obrońców Ukrainy, aby wreszcie otrzymali realną pomoc od świata.
Ja wspieram i modlę się za Ukrainę, bo to dzielny naród jest. Nie malują kwiatków na chodnikach, tylko wzięli się twardo za obronę swojej ojczyzny. Ponadto oni, broniąc swojej ojczyzny, bronią też Pośrednio nas. Byłoby pięknie, gdyby w nagrodę tych Ukraińców do Unii czy do NATO takich ludzi nam potrzeba.
Modlę się o odwagę dla nich, o odwagę, żeby nie ustępowali, o mądrość, żeby podejmowali dobre decyzje i o siłę ducha, żeby też nie załamywali się w trudnych momentach. Modlę się, żeby i odpowiedź z naszego narodu, żeby przysłużyła się, przyczyniła się do wybudowania nowego fundamentu, na którym byśmy mogli postawić na nowo relacje między naszymi narodami, żebyśmy mogli razem znowu, tak jak kiedyś to miało miejsce, żebyśmy mogli razem funkcjonować.